Okej, także cześć mordy, z tej strony loebedoe, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Skyblock na craftplay.pl, witam was oczywiście ja. I w dzisiejszym odcinku jest to kontynuacja budowy naszego takiej galerii handlowej z pierwszego sklepu na Craftplayu. Chciałem ten sklep wybudować sobie tak dla beki, po prostu byleby był. Także i tak to ogólnie wygląda. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Craftplaya, także to zostawcie łapeczkę w górę. Kto nowy, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby nie przegapić żadnych filmów ani live'ów. No i możecie wbić na mojego Discorda, bo tam też piszę z widzami, czasem nagrywam odcinki, gadam, gram, no ale co, ja nie przedłużając, zapraszam was do odcinka. Okej, widzowie, także ostatnio wybudowaliśmy coś takiego, to myślę, że teraz dobudujmy w sumie kolejną tu część, nie? Bo chciałbym tą podłogę wybudować i zrobić jeszcze takie jedno piętro i zrobić taki dach jakiś ładny. No i chciałbym dzisiaj już dodawać jakieś rzeczy. Najwyżej poza odcinkiem będę dodawał rzeczy, bo chciałbym w kolejnym odcinku z Craftplaya pójść na PvP, bo mi widz tak jakby powiedział mi: ej Loe, gościu, weź idź na może PvP, może tam chciałbym zobaczyć twoje umiejętności, jak tak jakby wiecie, umiejętności moje w klepaniu się. Też tak myślałem, bo może odcinek z PvP Montage, jeżeli byście chcieli, no. Myślę, że mogę nagrać wam z PvP Montage'a jakiś odcineczek. Odcinki z Crafteda to nie chciałbym teraz nagrywać, bo tak no nie wiem co z tymi live'ami, czy ja będę je robił dalej, czy na razie odpuszczam temat z live'ów. Tak wiecie, no nie chcę zrobić coś takiego, że nagram odcinek 21, a on tak jakby będzie zaraz na 22 stream, ale 21 pojawi się na przykład za 2 dni, wiecie o co chodzi? I dlatego są teraz odcinki z innego tak jakby z serwera, więc was trochę przepraszam, więc pewnie w poniedziałek jest live, nie wiem kiedy wy to oglądacie, pewnie w piątek albo, no chyba tak. Ale ogólnie zamierzam pewnie streamy jeszcze robić do końca tych ferii, no i będą powrót do odcinków. Zobaczcie w ogóle jak już doszliśmy, mamy aż 20 odcinek jak to nagrywam jest, a pewnie już jest więcej. Także naprawdę lecimy też z tą serią Crafteda. No ogólnie teraz za Craftplaya też dawno nie było odcinków z kilka miesięcy, także znowu powracam. I za niedługo liczę, że Craftplay zrobi nową edycję, co będzie tak jakby więcej graczy i będą też streamy wtedy z Craftplaya, bo no ten serwer robi co 5 miesięcy edycję, co 3-4 miesiące edycję robią, a Crafted pewnie co 2 lata. No ja liczę ze strony Crafteda, że Crafted zrobi nową edycję tak w kwietniu, maju, byłoby naprawdę fajnie, gdyby zrobili, bo wtedy jeszcze zaczęłyby się wakacje, dużo ludzi by grało, ja bym wtedy kupił SVP, robiłbym wam losowanka, streamki by były z Crafteda, no i ogólnie wszystko byłoby fajnie, wiecie o co chodzi.
A tak ogólnie to chcę dociągnąć teraz do tego jakoś streamy z Crafteda, a po tak jakby jak już będzie znowu zdalne, to chciałbym robić wam streamy też z czasu z Crafteda, ale głównie wtedy z Craftplaya, a odcinki z Crafteda. Wiecie, o co mi tutaj chodzi. Tak jakby no, chciałbym coś takiego zrobić, żeby też nie było, że są same streamy z Crafteda, chociaż też dawno z Crafteda nie było streamów, nie? Już się trochę zaczynam mylić to, co do was mówię. I ogólnie od tego wszystkiego, ale tak myśląc, to w sumie naprawdę jest git. Ej, kto tam jest? Pewnie jakiś... No, szkielet, a jak? Kurczę, spoko ten budynek jest. Nie, że coś do niego mam, ale ogólnie to ładnie jest. Pasuje kwarc kupić, wszystko tutaj poogarniać. Pewnie teraz Craftplay może być trochę częściej, bo no wiecie, też pomysłów nie mam, więc zrobię jakiś odcinek, żebyście mieli. Także liczę na to, że ten odcinek będzie miał jakieś fajne lajki w górę. To będę wiedział, że chcecie więcej odcinków z Craftplaya. Tak myślę, czy nowej serii nie zrobić, bo chciałbym zakończyć Minecraft Survival na modach, a stworzyć nową serię. Typu Minecraft, nie wiem, może jakiś z jakiegoś serwera, tylko z inny tryb. Albo jakąś starą serię wrzucić zamiast Survival na modach. Bo wtedy przez tę serię, przez tę inną serię bym wtedy modował sobie na nowo Minecrafta. Wiecie, o co chodzi? Na nowo bym sobie wszystko ogólnie modował, Minecrafta całego i bym miał wszystko na nowo ogólnie, nie? Wszystko na nowiutko bym miał. I to by było akurat lepiej, bo chciałem wgrać wtedy takie mody, które nie wgram byle jakie, byle co, nawet ich nie znam, tylko byle by były. Chciałem to wgrać profesjonalne mody, które będę wiedział, ogarnę je sobie przed serią, o co z nimi chodzi i będę z nich korzystał tak jakby, bo czy my w ogóle z jakiegokolwiek moda korzystaliśmy na tym sezonie pierwszym, więc chciałbym też nową serię ogólnie wprowadzić na kanał, a tą Survival na modach niestety zamknąć. Niestety, niestety będzie ona za niedługo zamknięta. Możecie pisać, jaką byście chcieli serię, albo jakieś odcinki, albo w ogóle byście nic nie chcieli, czy zamiast tego jakieś Bedwarsy częściej. Nie wiem, co tam byście chcieli. Ja też planowałem zrobić, jeżeli ten odcinek z Bedwarsów z ostatnim widzem Wiketem będzie miał on bardzo dużo lajków w górę, musi mieć co najmniej 10 lajków w górę, to będzie kolejny odcinek, to wtedy mógłbym to wprowadzić tak jakby w taką trochę serię, że odcinki z widzami na Bedwars, wiecie, odcinki z widzami, jak gramy sobie w Bedwars, wiecie, o co chodzi, to wtedy bym mógł wprowadzić, jakbym miał fajne staty, no i wszystko ogólnie, bo widzowie chcą chętni, tylko to jest coś takiego, że widz musi mieć ogarnięte mikro i wszystko musi być ogarnięte, typu mikro musi mieć dobre, Bo bez mikra to ja nie nagrywam, bo ja nie będę przez cały odcinek pisał z widzem: ej, jaki team niszczymy, jaki team, może ten różowy czy żółty. Wiecie, o co chodzi, bo ja wolę gadać, bo wtedy jest lepiej, no. Ja nie chcę pisać tak jakby, ja na takie odcinki nigdy nie chciałem nagrywać i zawsze byłem na nie, bo to jest tak jakby no niefajne. Kurczę, a widzowie, co do tego też wyspy z widzami, no to naprawdę, jeżeli chcecie jakieś itemy, potrzebujecie, nie macie itemów, to mówcie do mnie czy coś, czy nie wiem, jej Loe, weź mi trochę poratuj, bo na przykład nie mam itemków, bo no ja widzę, co na przykład poznikało, że tu były raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gdzieś mob spawneru tych. Ja widzę to, że znika to wszystko i ja naprawdę nie jestem ślepy, więc tu na przykład wszystko też poznikało, tu ktoś podmienił mi na żelazo, też był obsydian też, żelazo mi podmienił na drewno, tu nie wiem, co wykradł, piecyki gość nawet kradł, no także jak pewnie będzie edycja, no to ja nic nie będę robił tu żadnych ekspiarek właśnie, bo jaki to ma sens robienia ekspiarek, jeżeli na każdym streamie są jacyś oszuści, którzy wbijają i wszystko kradną i wychodzą z wyspy, albo i zostają, żeby kurwa taki loe debil myślał, że w ogóle nic się nie dzieje, bo jest mało aktywny, no i niestety to wszystko widzę i no i nie wiem, czemu kradną ludzie, ale no tacy są, no i nie polecam naprawdę, no. Nie wiem, jestem oszustem, ale kurczę, zabrałem w grze komputerowej, nie wiem, 3 miliony zabrałem, o kurczę, ale jestem koksem. Dla mnie to jest trochę taka, no, żenada ze strony zachowania tych graczy, no ale niestety tacy są gracze, a nie umiem po prostu poprosić. I też chciałbym kiedyś nagrać na 500 subów, będzie naprawdę śmieszny odcinek, bo no mogę wam coś zdradzić, że będzie to tak jakby początki powstawania kanału, nie wiem, czy to na 1000 nie zrobić, czy na 500, bo naprawdę odcinek by był dobry, nie? Byłyby to tak jakby fajne momenty, jak loebedoe zaczynał przygody na YouTubie, jego pierwsze kanały, szoty z tych kanałów. No chciałbym to zrobić na 500 subów, także możecie wbijać te subiki, bo naprawdę filmik byłby gruby, naprawdę. Ile już obejrzałem pierwszy filmik, jaki mój nagrałem z montażystą, to totalnie to było tak jakby... Tak się śmiałem z montażystą z tym filmem, że naprawdę to... No po prostu te filmy są totalnie kozackie. Także pewnie na 500 subów będzie taki special, a na 750 subów może będzie special jak zacząć na YouTubie, coś takiego, nie? Albo taki poradnik, nie wiem, wcześniej, bo wiecie też, no...
Różne to będzie i chciałbym wbić do końca tego roku 1000 subów, subskrybentów. Jeżeli udałoby się, byłbym bardzo szczęśliwy. 1000 subów, widzowie, no 600 subów nam tak jakby zostało, nie? Więc to jest naprawdę do ogarnięcia, tylko potrzebowałbym waszej tak jakby siły, mocy tutaj z waszej strony, żebyście mi pomogli to wbić. Bo łatwo nie będzie, nie? Musiałbym robić streamy cały czas, żeby zdobywać te subskrypcje, zdobywać fanów i reputację, wiecie o co chodzi? Bo reputacja też jest bardzo ważna na YouTubie, żeby nie być takim gównem skamerem, nie? To też właśnie pod tego nie biorę pod uwagę. Ale dobra, robimy to robimy. Cyk, cyk, ale ogólnie tak myślę, że to można to dokończyć. A na przykład w następnym odcinku jeszcze zrobimy coś tutaj, na przykład zrobimy pierwszą dostawę, czyli coś tu zaczniemy robić. Na przykład będziecie mieli też taki bonusowy poradnik, a jeszcze w następnym pójdziemy na po prostu na PvP i to by myślę, że byłoby gitem naprawdę. Bo widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli taki odcineczek wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Craftplaya, subskrypcja z dzwoneczkiem, kto nowy, łapę i z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o streamach, filmach. No i wbijajcie na Discorda, też link w opisie, bo tam gadam z widzami. No przepiękny interior wybudowaliśmy. Ładnie, ładnie naprawdę, mi się to podoba. Ale co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Elo!